Robert, śpisz?
Śpię, bo co?
Bo ja nie mogę.
Co znowu?
Robert, bo ja nie mogę zrozumieć jednej rzeczy, co mnie prześladuje.
Niby czego?
Dlaczego ten Perturabo to taka menda i świnia jest?
Wiesz co, ty nudny jesteś jak beton w betoniarce. Ty mnie pytasz o to co tydzień od pięciuset lat.
Guilliman, bo ja od pięciuset lat pojąć nie mogę, po co w ogóle takie coś pan imperator stworzył.
Dorn, a po co pan imperator stworzył Omegona?
No właśnie po co? Albo taki drugi, jedenasty legion po co?
O jajco jełopie, dobranoc.
Guilliman, ja rozumiem, a żem sam święty nie jest, ale przecież taki Perturabo to jest przecież normalne obrzydlistwo, po co w ogóle takie coś jest? Ja rozumiem jeszcze, jakby to on miał źle. Ale co mieszkanie ma, samochód ma, statek flagowy ma, legion ma, sam, żem widział jak wybierał.
No szkoda, że ty nie masz z czego wybierać.
Kurde, jak ja go nienawidzę. I po co w ogóle takie coś jest, po co? Dlaczego on taki jest?
Dorn, nie wiem dlaczego on tak jest, no może miał trudne dzieciństwo. I w ogóle ja ciebie proszę, skończmy ten temat, bo ja za siebie nie ręczę.
Widzisz, Robert, jak tylko się o tej mędzie zaczyna rozmowa, od razu konflikty się same rodzą. To jest Guilliman złochodzące. Trzeba by go wyeliminować.